Oj, prawie tydzień nie robiłem filmu na YouTube'a, więc zobaczmy sobie, co się działo na Twitchu, żebyśmy tutaj mieli takie szybkie podsumowanie tego. Szepty tracisz. Innych. Trzeba by poczekać z miesiąc w takim razie, mówisz? Miecz dwuręczny! Amulet miecz. Jest Selig, jest! Tak, <laughs> amulet Selig! O, dwa hełmy, dwa hełmy, czat, dwa hełmy. Jest, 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 jest! O, ho, ho. Dwa hełmy, proszę, Andariel. <laughs> Wystarczyło poprosić. No i tak, zrobiliśmy w zeszłym tygodniu, już mamy, to już prawie 2 tygodnie temu, zrobiliśmy 120 Durieli z Wudigio, aby pofarmić sobie Uber unikaty. No i powiem, że wtedy byłem zadowolony, ponieważ poleciało mi Pradziad i Selig, ale do tego czasu wydropiłem jeszcze Shako, wydropiłem jeszcze Andariel, drugiego Seliga i drugi pierścień Bezgwiezdnej Nocy. Więc jak ktoś nagle ominął tydzień moich streamów na Twitchu, to <laughs> zobaczę, że mam 6 Uber unikatów więcej. To dopiero się chwaliłem, że zostałem pierwszy, teraz mam ich 7. Więc ten tydzień był naprawdę szalony. Obecnie mam zrobione już ponad 550 Durieli i tutaj powoli będziemy może z tym stopować, żeby też coś z tymi Uber unikatami fajnego porobić. Ale dlatego w tym filmie pokażę wam taką lekką zajawkę odnośnie mojego obecnego buildu oraz to, co da się zrobić z moim one-shot barbem, kiedy założysz na niego Shako albo Grandfathera. No, ja założyłem obydwa, a rezultat jest właśnie taki. No, wygląda imponująco, co nie? Najlepsze jest to, że nawet w sumie nie potrzebujesz tych Uber unikatów, no bo zamiast Shako możesz założyć zwykły hełm, który daje ci plus 4 do śmiertelnego ciosu. A pradziad szczerze jest słaby na tym buildzie, na one-shota, bo tracimy tutaj jeden aspekt ofensywny, więc testowaliśmy to nawet już i nawet nie potrzebujesz żadnego Uber unikatu, aby zone-shotować World Bossa. Jest to naprawdę kozackie, więc jak chcecie tamten build zobaczyć, mam do niego poradnik. Proszę bardzo. A co się działo u mnie? U mnie właśnie najwięcej się działo dookoła nieśmiertelnego Barba i tak widziałem build Roba. Ja tym moim buildem gram od tygodnia. I wczoraj Rob zrobił build odnośnie Barba pod amulet Seliga, z czego na max rollu wszyscy mówią, że jest to najgorszy Uber unikat. A ja od samego początku Diablo 4 chcę wydropić amulet Seliga, bo jest zajebistym unikatem i daje ci nieśmiertelność w graniu buildem. I nagle co? Inni wydropili Seliga i nagle chwalą go jak nie wiadomo jaki item. Wow! Kurde, no i znowu będzie, że ja kopiuję innych twórców. <laughs> Dobra, tutaj chwilę musiałem się wkurzyć, ale dobra, koniec mordzenia. No to tak, zrobimy sobie na szybko pod ziemię, odpalmy sobie Targ łazy, burza z piorunami, burza błyskawic. No niech będzie. Wygląda dość groźnie, co nie? No ale mamy nieśmiertelny build to. No i właśnie, jak on jest nieśmiertelny? Po prostu dopóki utrzymujemy zasób, To nasz zasób jest naszym zdrowiem, można powiedzieć. Nightmare Dungeon 100. Najtrudniejszy content obecnie w całej grze. No i poczekamy na rzeźnię Zira, co tam się będzie działo więcej. Moja furia jest moim zdrowiem. Więc nawet jak tutaj otrzymuję połowę obrażeń, możecie widzieć, że mam połowę zdrowia, to nie, ja mam w teorii zdrowie pełne, mam pełną furię. Więc z tym nie ma problemu. Zaraz będzie test obrażeń. Śmiałości. XD. XD. Tankuję sobie to spokojnie. Dobra, bo chyba zapomniałem, że jak ja spadnę z platformy, to ginę, co nie? No i wszystko fajnie, mamy nieśmiertelny build. No ale jeszcze liczy się jego damage, co nie? No to sobie zobaczmy, jak sobie ten build radzi z Uber Durielem. Myślę, że to jest dość dobry wyznacznik tego, jak build dużo ma obrażeń, co nie? Tia. To jest nieśmiertelny build, który może praktycznie, no na combo, to nie jest one shot. To, pokazywałem wam build na one shot. To jest build na combo. Tutaj o tyle <laughs> śmiesznie, że używamy non-stop młota starożytnych i podwójnego uderzenia. I nawet jeśli sobie gramy wariantem spokojniejszym, to możemy nie zużywać furii, używając cały czas dwóch spenderów. I to jest naprawdę bardzo śmieszne. Mamy barbarzyńcę, który używa tylko i wyłącznie umiejętności zużywających furię. Moje podwójne uderzenie oraz moc starożytnych. A jak widzicie, no moja furia za bardzo nie znika. Jeszcze zwłaszcza jak sobie użyjemy okrzyku wojennego, żeby sobie zapewnić berserkerowanie, to możemy potem podwójnym uderzeniem utrzymywać to berserkerowanie. Więc używając na przemian broni, mamy ładowanie furii. Nawet nie tyle, że zużywanie, tylko dosłownie nasze zużywacze furii ładują naszą furię. Ale tutaj wiem, że ekipa softcore'owa lubi mieć damage i na bossy tutaj nieokiełznany szał, zawsze fajna sprawa. Na cały opis tego buildu nie mam czasu, pokażę wam go jutro. I przejdźmy sobie do reszty Uber unikatów, które wydropiłem. Pierwsze, jak widzieliście, wydropiłem mi pierścień Bezgwiezdnej Nocy i to mi <laughs> zajęło 208 Durieli, żeby go zdobyć. Teraz z kolejnymi było dość więcej szczęścia. Moim drugim Uberem był Pradziad, trzecim Uberem było Stopione Serce Seliga, a czwartym Shako. I cud stał się wczoraj, gdy biegaliśmy dalej, poleciałem właśnie około 40 Durieli z moją ekipą streamową i potem kolejne 20 Uberów, 25 Uberów z Wudigio i łącznie przez te około 70 podejść wydropił mi aż 3 Ubery. Tak jak pierwszy Uber zajął mi 200 Durieli, Tak wczoraj w 70 Durieli wyrobiłem aż 3. I w końcu mam oblicze Andariel i pod oblicze Andariel też będę robił jakiś ciekawy build, więc zaglądajcie też na mojego Twitcha. W tym tygodniu robię sobie przerwę na Last Epocha. Wiem, że jest ten event na zwiększonego expa i dużo osób wraca do Diablo, żeby sobie pograć, ale ja oficjalnie wszedłem w współpracę z twórcami Last Epocha odnośnie gry, no i fajnie by w sumie wiedzieć, o czym jest ta gra, <laughs> jak już będę tutaj odnośnie jej robił jakiś content. Więc to w tym tygodniu. A tutaj po 26, no 27 listopada znowu wracamy do Diablo 4, o to nie musicie się martwić. Rzeźnia Zira jest 5 grudnia, więc tutaj też będę przygotowywał jakieś fajne buildy pod to. Ale szczerze myślę, że tutaj też nie będzie zbyt dużo kombinowania, ponieważ najpierw muszę też się dowiedzieć, jak w ogóle to będzie działało. Dlatego też tutaj ten pierwszy koncept mojego barbarzyńcy dostaniecie jutro z amuletem Seliga. On będzie wymagany do tego buildu. Shako i Pradziad nie są potrzebne. Ten build można nawet jeszcze tutaj dołożyć sobie Trybun Zagłady, jeśli go posiadacie, więc tutaj w ogóle z tym buildem można szaleć, ale to właśnie opowiadam w jutrzejszym filmie. A tak, no to te Duriele naprawdę dają mi tyle fanu. I tak samo wiem, że dużo osób ma problem na przykład z farmieniem, czy to skrzynek, czy to szeptów. Ostatnio udało nam się zdobyć 9 jajek do Varshana w ciągu jednej godziny. Więc tutaj też odnośnie tego chyba zrobię poradnik, bo dużo osób mówi, że ma problemy z tym. W tym tygodniu mam nadzieję, że uda mi się trochę więcej porobić. Wybaczcie, że w zeszłym się nie udało, ale po prostu no nie jestem też w stanie siedzieć non stop przy komputerze. I tutaj też życiowe obowiązki czasami wpadają, więc YouTube tutaj staram się robić. Na Twitchu zawsze jestem i tam po prostu robimy spontaniczny content, a na YouTube'a też, no żeby zrobić wam taki film jak dzisiaj, no to tutaj dzisiejszy film trochę rozumiem, że jest tak lekko w ramach przeprosin, że tak długo mnie nie było. Więc tutaj tak w miarę spokojnie. Build na Barba będzie wchodził, będziecie dostawali poradnik odnośnie farmienia szybszego Duriela, odnośnie rzeźni Zira, odnośnie buildu na Łotra, ponieważ to jest jedna klasa, której jeszcze nie pokazałem w tym sezonie, jako na osobnym filmie. Obecnie gram buildem ze starteru, z filmu właśnie starterowego, ale może tam coś pokombinuję i też zrobię odnośnie tego osobny poradnik. Więc jeśli <laughs> wciąż się trzymacie na sezonie, jeśli wciąż gracie w Diabełka, to tutaj u mnie też Diabełek mocno siedzi. Obecny sezon już tyle godzin, tyle set godzin ograłem, że to jest masakra, aż nie wierzę, jak bardzo mnie to przyciągnęło. Ale tutaj też 8 grudnia wiem, że jest Liga w PoE, więc po prostu też będziemy sobie skakać między grami, patrzeć, co się innego dzieje. Ja tutaj wciąż jestem złapany, zwłaszcza głównie tymi Uber unikatami, no bo tutaj odnośnie nich można tak szalone rzeczy robić, tak jak widzicie z tym barbarzyńcą nieśmiertelnym, że jest to naprawdę jazda bez trzymanki. Więc do zobaczenia, widzimy się w kolejnym filmie. Hejo, papa, dbajcie o siebie. Bye, hejo, papa.